Sąd uchylił decyzję o przyznaniu koncesji na telewizję naziemną Republika i w Polsce 24. Gangi rządzące Polską rzucają się sobie do gardeł. W świecie wolnych ludzi takie coś jak koncesja na nadawanie w ogóle nie powinno istnieć. A u nas nawet właściciele kablówek muszą mieć koncesję, jeżeli chcą nadawać sygnał telewizyjny po własnym kablu. Pisowcy, którzy rządzili Polską przez 8 lat, zamiast dać Polakom prawdziwie wolne media, gdzie to widz podejmuje suwerenną decyzję, co ogląda i komu płaci, woleli wykroić sobie kawałek tego tortu medialnego i okopać się za koncesjami oraz ustawami. A tu przyszli siepacze Tuska, prawem kaduka najpierw wbili się do TVP, a teraz zarzynają Republikę. A pamiętacie, jak to PiS chciał zabrać koncesję do TVN-u? Naprawdę TVP Tuska różni się czymś od TVP Kaczyńskiego? Polaków stać na to, by sięgnąć po wolność. Każdy może być wydawcą gazety lub książki. Tak samo każdy, bez żadnej wydumanej koncesji, powinien mieć prawo nadawania sygnału radiowego lub telewizyjnego. Państwo powinno jedynie sprzedawać częstotliwości, bo pasmo nadawania niestety nie jest nieskończone. Dlatego przestańcie głosować na lewicowe, totalitarne partie, takie jak PiS i PO. Wybierzcie prawdziwie wolnorynkową prawicę. Wolność jest na wyciągnięcie długopisu.